Okej. A tak poza tym to wszystko w porządku? Okej, my stąd idziemy. A ja was witam w kolejnym odcinku z serii Minecraftowych minigierek. Przywrócę tą serię, zobaczę, jak wam się będzie podobało. Jeżeli nie, no to zakończę ją po prostu w tym miejscu z tym odcinkiem, a jeżeli się wam spodoba, to będę ją kontynuował, tak więc nie będę przedłużał. I lećmy z pierwszą minigierką, którą będzie block Party. To co, zrobimy małe wyzwanie. Zagramy dwie arenki normalnie. A w przeciwnym wypadku, a później zagramy dwie arenki w trybie hardcore, gdzie nie będziemy widzieć, jaki kolor jest aktualnie do stanięcia, na którym kolorze po prostu musimy stanąć, nie? Zobaczycie po tej i następnej rundzie. Jeżeli nie zlamię kompletnie tej rundy, to chwilę pogramy. Ale muzyka jest świetna, nie będę kłamał. Już jedna osoba spadła na samym początku. To jest rekord. Czarny wygląda jak brązowy, nie będę kłamał. Ale muzyka jest dość świetna. Cyan. Mamy cyan, czyli morski. Można powiedzieć. Nie wygląda na morski, tylko jak na taki burkowy. Dosłownie. Zielony. Ale nie na końcu. O. O, ile osób poszło. Okej, zostało nas 8 łącznie. I biały jest znowu na drugich końcach. Świetnie. Nikt nie spadł. Właściwie powinienem się rozglądać, gdzie są jakie kolory. O, to będzie trudne. Uff, ciekawe, czy to biegnę. Jeszcze biegnę, jeszcze biegnę. Oj, chciałem wziąć. Nawet jeżeli to była kara dla mnie. Dobra, jasny niebieski. I ktoś zleciał. Stało nas 7. I przypuszczam, że tą następną osobą będę ja, albo jeszcze nie. Jeszcze nie. I yellow. Nikt nie spadł. Całkiem dobrze. Jaki teraz kolor? Mamy taką gammę kolorów. Kto spadnie? Uuu. Dobra, wezmę to, zaryzykuję. Nie tak źle, ale nic tu nie wybuchnęło, będę szczery. Okej. Okay. Jest nas czwóreczka.
I się bardzo dobrze trzymamy jak na ten moment. Nie, ja nie biorę już. To jest dla mnie podchwytliwe. Okej. To nie było takie trudne. To też pewnie nie będzie trudne, chyba że czerwono dadzą. Nie. Jakby ktoś teraz spadł, to ja bym chyba poklaskał. Szczególnie jakbym to ja spadł. O nie, niebieski jest po drugiej stronie. Cóż. Następna ręka. Jeszcze jedna normalna rundka i włączymy tryb hardkorowy. Spróbujemy przynajmniej coś zdobyć. Co to jest? Aha. <laughs> Mogłem wcześniej się o tym dowiedzieć, nie? I czy to wygląda jak szary? No taki ciemny szary bym powiedział, nie szary. O, ktoś już zleciał? Jakim cudem, jak ktoś się nawet respi i awcząc mógłby tutaj wygrać. Co za muzyka? Okej. Intrygująca. A czerwony, czerwony, czerwony. Musiałem coś sprawdzić na czacie przed chwilą. Ale jest nas już 16. Niby wybuchła, ale nie wybuchła. Tak więc kto leci? Okej, ty chyba lecisz. Chyba, no na pewno lecisz. Mamy czarny. To też nie wygląda jak czarny. Oj. Bo ktoś tam na takim jednym klocku i wleciał w tą dziurę. To jest chyba najgorsze uczucie. Stojąc na tej platformie i zlatując jeszcze z niej. No to dupa na środku. A tam był jeden klocek obok nas. O, gdzieś tutaj był. No dobra, nieważne. Teraz wam pokażę, właściwie zagramy tryb hardcore. Włączymy tryb hardcore. Nawet z tą muzyką. O, serwer zajarzył, że są na innym. Spooky <laughs> scary skeleton. Dobra. Nie zdążyłem przeczytać. Aha, teraz light blue. <laughs> Zabawne, bo nie dostajemy niczego. Nie widzimy górnego paska i kolory, które wyświetlają nam się na barze na dole, są po prostu <laughs> przejdźmy dalej, ja nie będę tego komentował. Okej, tamtego nie widzieliście. Po prostu to będzie następna runda, bo po prostu. Tamtego nie widzieliście, to będzie następna runda. Uznajmy, że nikt tego nie widział. Wcale nie to, że to jest na nagraniu, nie? Czy cokolwiek, tego nikt nie widział. To się wytnie. I zaczniemy teraz drugą rundę. <laughs> Drugą rundę na hardkorze.
I dobra, teraz się skupię na grze. Cyan, czyli dobrze stoimy. Nie ma problemu. Następny kolor to brown, to chyba ten. Ten albo ten. On stał pomiędzy. Dobra. I jest ok. Jaki teraz kolor? Czarny. To jest czarny, definitywnie. Nawet krówka mi pokazała tam. To jest czarny. Tam jakaś straszna muzyka. I co my tu dalej mamy? Dalej mamy light blue. Akurat kolor nawet pasował. Się chyba szczęśliwie złożyło. No prawie, nie? Black. To jest czarny. Nawet krówka wybuchnęła. Więc jak na razie dobrze idzie. So far so good. Lime. To jest limonkowy, więc no krówka nam podpowiada dosłownie. Tylko szkoda, że dosłownie chwilę przed z usunięciem się platformy. Brown. Powinienem czytać szybciej. O, fartownie. Naprawdę, to było fartownie. I magenta. Magenta to chyba to, nie? Albo to. Uff. To jest power up, ale nie biorę. Te kolory są łatwe. W sensie, no wiemy gdzie są. Nie trudno się z tym zapoznać. Jest całkiem fajnie. I znowu magenta. Ok. I jaki kolor teraz? Magenta znowu. Jeszcze nikt nie spadł. Jak? Po usunięciu podłogi już spadłeś? Cyan. Nawet nie mamy czasu rundy napisanego. W sensie mamy tutaj po prawej, nie? Ale to tylko tyle. Light blue. O cholera, zapatrzyłem się. Okej. Trochę dużo tutaj ich. Green. Miałem bliżej. O, szkoda. Szkoda. Wielka szkoda. Dobra, bo to byłby krótki odcinek, nie? Zróbmy jeszcze... Co by tu można zrobić? Zagrajmy jeszcze na Gravity. Punch to play. No, chciałem ją pobić. Kazaliście. Dobra. Oczywiście zagłosujemy na najtrudniejszą pulę map, żeby utrudnić innym życie, a my będziemy sobie leciutko wspomagali, używając Optifine'a. Nie jest to zakazane, przynajmniej według zasad.
Po prostu widzimy dalej, tak? Mamy okulary zbliżeniowe. Nie wiem, skąd on je wyciąga, ale okej. Więc gra się zaczyna za 30 sekund, więc a tyle się zobaczymy. Nikt w ogóle nie głosuje, tylko ja zagłosowałem. No, to ja wam życie troszeczkę udupię. Chyba że mam jakichś masterów tutaj. To nieważne. To nic wam nie zrobię. Co? Nikt nie głosował, tylko ja zagłosowałem. I co mamy? Mamy trzy trudne ponoć mapy i dwie łatwiejsze. Przecież tu można... I już lecimy w stronę wody. A tu jest... Dobry troll, dobry. Podoba mi się to. Dobra, lecimy nie patrząc, czemu... Okej. Nie trafiłem w dziurkę. Teraz trafię w dziurkę. Trafiłem. Tak jak mówiłem. Też nie do końca. To jest błąd wykonawczy mapy, czy co, że mogę sobie po prostu zeskoczyć? I myk. O kurczę, to jest trudniejsze? Nie wiem, czy o to chodziło, że mogę sobie w połowie... Mogę się w połowie zatrzymać? Nie mam blade. Co ty? Assassin kolejny. Lecimy nie patrząc. Oj, pierwszy nie będę. O, on miał łatwiej, faktycznie. Lepiej jest z brzegu. Ale dobrze, mamy drugie miejsce. Więc zagramy jeszcze jedną gierkę. O, są szybkie. O, pod piątką, co dopiero mamy zestawik. To jest hardcore mode. Mam 3 życia. Gracze są kompletnie niewidoczni. I nie mam przycisku retry. Wiecie co? Spróbujemy. Czemu by nie? Dajmy sobie jakieś wyzwanie. Skoro i tak używam Optifine, no nie? <laughs> Uuu, 6 osób zagłosowało. Jak to wygląda? O, tam chyba trzeba się będzie odbić od slime'a, z tego co widzę. Okej. Nie tak źle. Trzeba szybko zajarzyć, jak się odbić i gdzie. Okej. Obym przywalił w to drewno. Z impetem bym przywalił. Oj, chyba źle zeskoczyłem. Spróbujemy i... Portal po drugiej stronie, ale to moja wina, nie popatrzyłem dokładnie, o co chodzi. I tak mamy tryb trudny, więc... Trudny właśnie, tryb hardcore. Niby hardcore, a sobie ułatwiam, nie?
Myślałem, że ktoś był za mną. O, dobra woda, dobra, no. Nice bait. I okej, lecimy. Nie straciliśmy jeszcze w ogóle ani jednego życia, co jest okej, już straciliśmy. Okej, spirala DNA będzie trudniejsza. Ej, no przecież nie dotknąłem. Dobra, nie mogę tutaj teraz trafić, więc polecę na głębszą wodę. Mam jedno życie. Byłoby to zabawne, gdybym stracił wszystkie trzy na tym samym levelu jeszcze pod koniec, nie? Dobra, tak więc to tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, wiecie co robić. W następnym odcinku spróbuję to zagrać z kimś. Zobaczymy. Jeżeli się wam oczywiście spodobało i będziecie chcieli tego więcej. A na ten moment ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Tak więc na razie, cześć.